Wow.
No, dojeżdżamy ich.
Spoko.
Kupiłem pułapeczkę w razie czego. Mam jedno TNT, które porobi całą grę.
Ja mam 10 wełny.
Nie mam tu, nie mam za to.
Okej. Spadłem.
Kto by się tego spodziewał? Nikt się nie spodziewał
Niszcz.
Grają!
hiszpańskiej inkwizycji.
Leży jeden. Leży drugi.
Jeszcze trzeci.
<laughs> Zabijesz go?
Zabiję go!
Co jest?
Let's go! Zapomniałem wełny, więc i tak tam idę.
Wywalaj z tym.
Nie mają jeszcze odsłoniętego.
Przez chwilę mieli. Daj go ciastek.
Idę.
Daj, zrzucam 3 paczki.
A jakiś koleś ma nick cichy przez jedno samo H.
O!
Jest odsłonięte!
Dawaj ciastek. Niszcz.
O, jest!
Dobra. Ciastek z połową.
I ten ja, co nic tam nie zrobił.
Ej, dawaj go!
Ej! 3 serca mi zabrał.
A to jest spółka zło Dundersztyca.
Bo...
Żeby go dokończyć.
Ja mam problemy z cyjankiem.
Jakie?
Mów gdzie.
Na emeraldach.
Spoko, ciastek, idę tu.
Ja też.
Tym razem mnie prawie zwróciłeś.
O, dawaj, co jest?
<laughs> Ale trzasłem go raz. I to była dobra zagrywka, panowie.
Odsuń się, sosna.
Ej, bo postawiły siebie TNT!
Uważaj, sosna!
Spadłem.
Gdzie? To on też spadł. S.
O.
Jezus.
Ja też.
Uważaj, strzela. Ale on dziwnie ej, on dziwnie strzela.
No to jak spadnę, to najwyżej ty pójdziesz.
To wygląda jak aimbot, jak u Tobiasza był ten enchant.
Ups, ups, ups. I co? Oni wyszli!
Godbridge'a próbowałeś zrobić.
Tak, to też. Udało mi się dwa bloki i spadłem.
Czemu?
Nie wiem, tak o.
Na 8 CPS-a Godbridge'a czy to?